Szanowni Państwo, zapraszam do Muzeum Ziemi Lubartowskiej na nową wystawę, którą można będzie obejrzeć od teraz, dokładnie od połowy września, do końca tego roku. Wystawa z kart lubartowskiego regionalizmu, która opowiada historię Lubartowskiego Towarzystwa Regionalnego i organizacji je poprzedzających oraz historię Muzeum w Lubartowie. Historia rocznicowa, bo w tym roku obchodzimy jubileusz 65 lat działalności LTR-u i 50 lat istnienia Muzeum w Lubartowie. Na ekspozycji udostępniamy pamiątki, fotografie, materiały, dokumenty, a także eksponaty, najstarsze zbiory Muzeum w Lubartowie. Całość opatrzona jest takim charakterystycznym mottem: kto nie gromadzi, rozprasza. Słowa te zapisała w książce ofiarowanej jako swój dar na rzecz przyszłego muzeum Wanda Śliwina. Tą księgę Józefa Weyssenhoffa Soból i Panna również na ekspozycji prezentujemy. Z okazji 50-lecia istnienia Muzeum w Lubartowie przygotowaliśmy pamiątkowe wydawnictwo. Jest to historia pewnej inicjatywy opowiadająca o początkach Muzeum w Lubartowie, jak również jego działalności na przestrzeni tych 50 lat. Na wystawie przypominamy również dwie postacie. Stefana Werchrackiego, powiatowego lekarza weterynarii, i jego syna Ryszarda. Dzięki Stefanowi Muzeum Ziemi Lubartowskiej, a wcześniej Muzeum Regionalne, znalazło swą siedzibę w dworku przy ulicy Kościuszki. Był to dom, w którym w okresie międzywojennym i do lat 60. XX wieku zamieszkiwał Stefan Werchracki. Chcąc upamiętnić swojego syna Ryszarda, który zginął w Powstaniu Warszawskim, dom zapisał na potrzeby przyszłego muzeum. Jeszcze raz serdecznie zapraszam.